Już za chwilę druga walka turniejowa, a ja przypomnę Państwu sponsorów dzisiejszego widowiska. Firma Swanson, Red Rocket Shore, Elite Sport Food, Alpfarb, Time Master. W drugiej walce turnieju wagi lekkiej zmierzą się Piotr Niedzielski
I widzimy Piotra Niedzielskiego, zawodnika poznańskiego klubu Ankos Zapasy, prowadzonego przez Andrzeja Kościelskiego. No, klubu, który na razie odnosi fenomenalne sukcesy na polskiej arenie M M A. Mają naprawdę świetnych zawodników, bijących się również w największej polskiej organizacji K S W.
Tak, no w kategorii siedemdziesiąt kilogramów chociażby Mateusz Gamrot, czy w kategorii siedemdziesiąt siedem Borys Mańkowski, także jest kim sparować.
i jego przeciwnik to Kamil Undertaker Gniadek!
Jeszcze tylko dodam, że zawodnik stosunkowo niedawno dołączył do turnieju. Można powiedzieć tak.
Zastąpił kontuzjowanego Bartłomieja Kurczewskiego z y, Gracie Barra, o czym już wcześniej mówiliśmy. Turniej miał się tak naprawdę w zamyśle odbyć jako pojedynek Berserker's Team Gracie Barra,
Tak, tak, no dużo zawodników jest w turnieju, ale teraz już widzimy Kamila Gniadka.
który reprezentuje klub Berserker's Team Szczecin.
Tak, od niedawna, ale reprezentuje, już to jest oficjalne, także możemy o tym mówić. Ostatnio Kamil walczył z nie najlepszym bilansem, bo przegrał chociażby z Sajeckim. Była to porażka na punkty po trzech rundach, ale trzeba oddać, że tam zawodnik Mighty Bulls Gdynia przeważał przez całą walkę. No zobaczymy, w jakiej formie po przejściu jest Kamil Gniadek.
Który...
Dodam tylko, że na razie stoczył siedem pojedynków, pięć z nich zakończyło się zwycięstwem, odniósł dwie porażki. Słyszałem też, że robił dosyć dużo wagi, ale raczej nie sprawia mu to specjalnego problemu. Także zrzucił dużo.
Tak, dużo zrzuca, na pewno powyżej dziesięciu kilogramów.
Ale jak widzimy, już raczej się podźwignął po tym. Dynamiczny, przygotowany. Zobaczymy, jakich emocji nam dostarczy.
Zawodnik w narożniku niebieskim ma dwadzieścia lat, sto siedemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, waży siedemdziesiąt kilogramów. Na co dzień trenuje w klubie Ankos Zapasy Poznań. Jego styl źródłowy to brazylijskie jiu-jitsu. Rekord w zawodowym M M A to jedna wygrana. Przywitajmy w klatce Piotr Niedzielski! Zawodnik w narożniku czerwonym ma dziewiętnaście lat, sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu i waży siedemdziesiąt kilogramów. Na co dzień trenuje w klubie Berserker's Team Szczecin. Jego styl źródłowy to brazylijskie jiu-jitsu. Rekord w zawodowym M M A to pięć zwycięstw i tylko dwie porażki. Przywitajmy w klatce Kamil Undertaker Gniadek! Zapraszamy na pierwszą rundę pojedynku.
No myślę, że tutaj może być dynamicznie, bo wszystkie walki zawodników z Ankosu zazwyczaj są dosyć widowiskowe, bardzo ładnie rzucają, no ale cóż się spodziewać innego po zapaśnikach.
No, ruszyli.
No ładne wejścia. Piotr Niedzielski tutaj tak <clears throat> nieszablonową gardę trzyma dosyć szeroko. Powinien uważać, bo jednak Kamil Gniadek te ręce ma piorunującą, piorunującą prędkość. Bardzo ładna kombinacja. Niestety nie doszedł ten sierp,
Tak, no nisko stosunkowo pochylony jest Kamil Gniadek, ma taką niską, obniżoną pozycję.
ale widać, dobrze czuje dystans. No i przede wszystkim bardzo ładnie punktuje tymi prostymi, przygotowuje sobie akcje. Nie, nie, nie ma takiej strategii, jak to się popularnie mówi, e, weselniaków, czyli tak naprawdę ciosy sierpowe, które mają zdanie urwać głowę, bardzo ładnie poukładane w stójce. I tak jak właśnie widzimy, bardzo ładna kombinacja.
Na razie czysto bokserski pojedynek, zero kopnięć. Z kontry Piotr Niedzielski.
No Piotr Niedzielski bardziej szuka tutaj sierpowych czy podbródkowych, bardzo szerokie te ciosy. Kamil Gniadek na razie bardzo spokojnie, ładne kolano!
O, ładnie, czas, pięknie wyczuł dystans. I już widać, że troszeczkę przystopował Piotra Niedzielskiego.
Ale Kamil Gniadek tutaj troszeczkę się rozkręca, widzimy. Jest ta dynamika, trochę więcej pewności siebie, ładne kopnięcie.
A, piękny mid, piękny mid sadzony. Czyściutko. I bardzo ładny low kick.
Bardzo ładne czucie dystansu, dosłownie pół kroku do tyłu i te ciosy mijają celu. Ładny wewnętrzny low kick.
Bardzo mocny low kick, tak. No zawsze te techniki są niebezpieczne.
No,
Źle kopnięte low kick, no widzieliśmy ostatnio Anderson Silva, ale chociażby taki specjalista jak Tyrone Spong ostatnio złamał piszel, ale już wracamy do walki.
bardzo ładna próba wysokiego kolana. Przez moment było ryzyko rzutu.
No fakt faktem, że na razie Piotr Niedzielski nawet nie próbował żadnego zejścia, także yy, nie ma zapasów na razie w jego grze. A Kamil Gniadek tak.
Te ciosy takie troszeczkę spięte, powiedziałbym, no ale to nie przesądzajmy jeszcze niczego. Kamil Gniadek na razie bardzo spokojnie. Widać też z kolei, że chce efektownie tą walkę wygrać. Oby tylko nie stracił czujności przy tym. Tak, słyszymy z narożnika. Michał Materla krzyczy, że jednak ciągle ten dystans trzymać tym, tym lewym.
Tak, no jest to wysoki, wysoki technicznie pojedynek, naprawdę ładnie pracują zawodnicy. Teraz ładnie na podwójną gardę przyjął lewy prosty i ładnie skrócił dystans frontem tak zwanym, Maegeri, techniką karate albo kickboxingu. No ładnie Kamil Gniadek naprawdę kontroluje ten pojedynek w stójce, bardzo ładnie. Ma pełny przegląd sytuacji i bardzo dobrze czuje dystans.
No trochę nonszalancji tutaj. Chyba chce sprowokować przeciwnika. No naprawdę to ten dystans ma świetny. Trochę zaczyna prowokować.
Ale cały czas się rusza, tak. No nie, no to... O, teraz
Ale ładny cios! No to na pewno trafiło w cel.
szybkie ręce powoli.
I co najważniejsze, bije dużo prostych i to takich prostych, które jednak tam, tam kują, dochodzą tego celu. To nie są takie sierpy, które mają za zadanie znokautować, tylko pomału, metodycznie będzie sobie przeciwnika rozkładał kawałeczek po kawałeczku.
O, bardzo mocny low kick.
Ładny, mocny, wewnętrzny low kick.
No.
Tam chyba ta noga zabolała.
To poczuł Piotr Niedzielski. I teraz czysto prawym. Prawy prosty dosięgnął również celu. No ładnie Kamil dzisiaj, naprawdę prezentuje się bardzo dobrze. Ma, ma tak zwaną czutkę dzisiaj.
Jestem trochę zaskoczony. Myślałem, że Piotrek będzie tutaj próbował jakiegoś parteru, będzie szukał zapasów. Dobra próba takiego niskiego uderzenia na korpus. Kamil Gniadek, ale zdaje się tego nie poczuł nawet.
Ładny front kick.
Tak, tak, tak. No była próba techniki na głowę, takiego dolnego front kicka na szczękę, którym, yy, którym chociażby Anderson Silva znokautował Vitora Belforta. Kolejny front. No na razie nie ma argumentów Piotr Niedzielski na Kamila. Oj, bardzo mocno.
Mocny cios.
To też musiał poczuć Piotr Niedzielski. Już troszeczkę się cofa, widać, że już te ręce niżej, teraz kolano.
No Kamil szuka tego.
Tak, no pierwsza runda.
Chyba marzy mu się taki ładny knockout. To, co mówiliśmy, jednak polowania na bonus z areny berserkerów.
Ładnie, ładnie.
Piękna runda, naprawdę zdecydowanie na razie najbardziej efektowny pojedynek.
Tak, no punktujemy.
Pełen emocji.
Tak, dziesięć dziewięć, chociaż ja akurat tu mówię, tutaj kryteria punktowania to są... Ciągle jest wielka niewiadoma, no bo na kartach lekka przewaga to dziesięć dziewięć, a ja bym tutaj widział dużą przewagę. Może nie bardzo dużą, nie jakiś nie miażdżącą, ale to była duża przewaga Kamila Gniadka.
No, trzeba powiedzieć, że zaczął spokojnie.
No nie, nie dostał ani jednego czystego ciosu, natomiast sam zadał wiele mocnych low kicków, co najmniej ze trzy odrzucające, dwa midle, latające kolana, plus bardzo ładny boks. No, kontroluje, kontroluje, kontroluje.
Kontroluje sytuację, jednym słowem.
Piotr Niedzielski na razie nie wykonał żadnej akcji, żadnej próby sprowadzenia, co, co może dziwić.
I wydaje się być jednak trochę spięty. E, tam przed chwilą widzieliśmy, że jednak narożnik rozmasowywał mu troszeczkę nogi. Myślę, że było też widać w końcówce rundy, kiedy jednak tak opierał się e, o siatkę. No ale zobaczmy, co zawodnicy pokażą nam w kolejnej rundzie.
Tak, no troszeczkę tutaj yy, za długo narożniki, ale już sędzia wyprosił i przechodzimy do drugiej rundy.
Druga runda pojedynku.
Znowu ładny cios.
No trzeba powiedzieć, że Kamil Gniadek jest jeszcze zawodnikiem dość wysokim, jak na siedemdziesiąt kilogramów. Co prawda tam konfer- konferencjer odczytał metr siedemdziesiąt osiem, ale to chyba, nie wiem, z cztery lata temu było mierzone.
No jest wysoki, jednak te siedemdziesiąt kilogramów przy takim wzroście to jednak jest bardzo ładny cios. No Piotr Niedzielski trochę się obudził. Jest jednak tych ciosów trochę więcej. Tak jak mówiłem, ta garda jednak delikatnie rzecz ujmując, nie szablonowa, ręce nisko. A dla Kamila Gniadka to woda na młyn. Ładnie sobie podchodzi bliżej, odskakuje, pracuje sobie tym dystansem.
No teraz ładnie.
Bardzo ładnie, bez zbędnego ryzyka, ale oddał od razu.
Low kickiem Piotr Niedzielski, tak.
No, trochę niebezpieczne te wskoki. No ale cóż, czuje się pewnie, kontroluje sytuację. Każdą akcję jednak kończy oddaniem Kamil Gniadek. Trzeba też zwrócić uwagę na to, że Kamil bardzo dobrze chodzi jednak boksersko. Yy, tutaj zwróć uwagę, Wojtku, że jednak przez większość czasu Piotrek Niedzielski jest plecami do klatki. To bardzo blisko. Wystarczy jeden, jedna akcja, jakieś tam wejście, żeby od razu przeciwnika dobić do, do klatki, próbować obalić.
No to wynika z tego, że Kamil Gniadek jest stroną cały czas wywierającą pressing. Piotr Niedzielski bije z kontry i to
No teraz jednak ten cios doszedł Kamila Gniadka. No Piotrek Niedzielski się wydaje trochę rozkręcać. Kilka ładnych low kicków zadał, ale no Kamil Gniadek nie lubi dostawać, woli jednak oddawać. Jak widzimy. Oj, niebezpiecznie było przez moment. Dwie minuty pięćdziesiąt prawie do końca rundy. No, sporo czasu jeszcze.
no troszeczkę lepiej w tej rundzie prezentuje się Piotr Niedzielski, tak jakby troszeczkę mniej zbiera.
Jakby się obudził, rozluźnił trochę.
Tak, to kondycyjnie na razie nie widać oznak zmęczenia u jednego, ani u drugiego.
Ładnie puścił ten sierpowy Kamil.
O, teraz kolejna próba. Tak, no najbardziej niebezpieczne są te akcje, kiedy Piotr Niedzielski jest przy siatce, no bo to stwarza duże pole do popisu dla Kamila, który właśnie tymi kolanami.
No szuka tego nokautu, szuka. Co więcej, szuka w dobrym momencie, kiedy próbuje zadać kilka tych ciosów. Piotrek e, trzyma gardę, ale jednak kuli się, obniża tą głowę. Chyba trochę za bardzo. No i to jest ten moment taki, gdzie można się spodziewać tego niebezpieczeństwa. Ładny low kick, no mocny.
Tak, tak, to już trzeci taki mocny low kick na tą nogę wykroczną.
Bardzo ładnie zbiera Kamil na gardę te ciosy. Nic się tam nie dzieje.
Tak, no troszeczkę brakuje mi kopnięć u Kamila, o teraz właśnie to było. Bo cały czas próbuje wywierać presję, ale, ale przestał kopać. To przy zawodniku niższym, który cały czas się cofa, byłaby jednak skuteczna broń. Zwłaszcza, że ciężko jest przeciwnika, że tak powiem, trafić samymi rękami, gdy ten jest cały czas w odwrocie.
A tym bardziej, że Piotrek Niedzielski jak gdyby czekał trochę na tą kontrę.
Tak, tak, no jest próba.
Próba obalenia.
Sprowadził, ale Kamil wstaje.
No.
Oddał plecy.
Zobaczymy, bo to jednak niebezpiecznie odwracać się tak plecami.
No, szybciutko do siatki, ładnie pracuje. Piotr Niedzielski tylko trzyma. No, zobaczymy. O, tutaj ładnie teraz kolanem zapracował, ale na szczęście Kamil się zasłonił.
Próba.
No jestem pod wrażeniem tutaj Kamila Gniadka. Bardzo spokojnie przez cały czas. Nie stracił tej zimnej krwi.
O, teraz ładnie prawym prostym mogło to dojść.
Punktuje. trzydzieści sekund, podkręcił tempo. Znowu ładnie ręce pod pachy. No Piotr Niedzielski na pewno straci dużo siły tymi próbami. Próbuje tutaj dopchnąć. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Końcówka. pięć sekund do końca rundy.
O, bardzo ładnie Kamil.
No, w ostatniej chwili.
O, Piotr Niedzielski zmęczony.
No i błąd z jego strony, że to pokazuje, bo to wydaje mi się takie symptomy to jednak Kamil widzi i, i w trzeciej rundzie na pewno będzie chciał to wykorzystać.
Czy to są dwie?
Aczkolwiek bardzo ładne wejście.
Tak, no tylko żeby, żeby, żeby wejście było w pełni punktowane, to musi yy, przede wszystkim być dobrze wykończone i zawodnik yy, po, wy, po, po, po obaleniu musi pracować, tak? Tutaj były tylko próby. Próby obalenia. Co z tego, że zawodnik znalazł się na ziemi, jeżeli zaraz, zaraz wstał. No i teraz werdykt.
No myślę, że tutaj nie mamy co się spodziewać dogrywki raczej. Aczkolwiek nigdy nic nie wiadomo. Nie, będzie jednak werdykt.
No zdecydowanie myślę na punkty Kamil Gniadek. Aczkolwiek sędziowie mogli to widzieć inaczej. Już.
Drugą walkę turnieju wagi lekkiej jednogłośnie na punkty zwycięża reprezentant Berserker's Team Szczecin, Kamil Undertaker Gniadek!
Bardzo ładna walka. Serdeczne gratulacje dla Kamila. Naprawdę pokazał się ze świetnej strony.